No cóż się dzieje, drodzy Państwo? Temat migracji jest złożony, to znaczy nie ma twardych danych, jak to się odbywa, w jakich ilościach, czy są zwracani ci nielegalni, czy są zwracani ci legalni, czy to są ci, którzy przeszli nielegalnie, czyli byli po, w Polsce legalnie, ale nielegalnie, nielegalnie poszli do Niemiec, czy na przykład po prostu nielegalni Niemieccy przerzucani do Polski. To jest temat skomplikowany. Ja bym chciał, ja bym go chętnie poruszył, ale po prostu nie mamy danych zbytnio, żeby do, żeby dobrze, żeby powiedzieć prawdę, o. I prawda jest też taka, że na tym temacie na pewno zyska Konfederacja. W opinii publicznej zyska Konfederacja, bo temat migracji to jest taki, że nawet ludzie związani ze środowiskiem liberalnym, tym Platforma, Lewica, jakby zmienili swoją narrację o migracji w ciągu ostatnich lat i te Konfa na tym ugra, PiS też coś na tym ugra, rząd pewnie straci, ale to w opinii publicznej. Dopóki nie zostaną przedstawione takie twarde dane, to rząd oczywiście traci, więc y, Tusk coś powiedział, że będzie rozmawiał o tym z rządem niemieckim, ale dopóki opinii publicznej nie zostaną przedstawione takie twarde dane, no to win-win na tym wychodzi Konfederacja z PiS-em. I teraz przejdziemy sobie do tematu P S L-u. Ja mogę być trochę taki nie w rytmie, więc yy, gadać mogę dziwnie i dziwnym sposobem, ale to po prostu jestem wybity z rytmu nagrywania filmików i też yy, miałem mniej z kontaktu z polityką ostatnimi czasy. Ale P S L y, zaczął iść z pomysłem, aby znieść dwukadencyjność. Hmm, dlaczego P S L chce znieść dwukadencyjność? Czy to jest związane z tym, że P S L, mimo że jest malutką partią, która w ostatnimi czasy drży, licząc wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim, o wejście do Sejmu i który P S L, który jest partią hmm, taką, że oni zawsze się martwią o to wejście, ale jednak zawsze wchodzą, to znaczy P S L, co by się nie działo, czy tu nie będzie się przetoczy wojna, czy tu nie spadnie asteroida, czy planeta za-, zacznie się kręcić w drugą stronę, P S L zawsze wejdzie, bo ma ogromne struktury zbudowane jeszcze przy-, w czasach między wo-, y, między, y, przed wojną, y, w czasach P R L-u i teraz. Po prostu P S L jest partią, która, którą utrzymują te ogromne struktury, ale te struktury zaczną się kończyć w momencie, w którym ten symbol P S L-u nie gwarantuje już wygrania wyborów samorządowych. To znaczy, on nigdy nie gwarantował, żeby nie było, ale na wsiach szczególnie, czyli wójtowie i tak dalej, tam gdzie nie był mocny PiS, albo nawet gdzie był mocny PiS, ale ludzie już byli wkurzeni na PiS, no to P S L był takim naturalnym drugim wyborem dla tych ludzi. A w momencie, kiedy ten symbol nie oznacza już tak dużo jak wcześniej, no to ludzie mogą po prostu albo startować z PiSu, albo wychodzić z P S L-u i te struktury będą się kurczyć. Więc, y, P S L-owi bardzo będzie zależeć na tym, aby znieść tą dwukadencyjność. Innym koalicjantom już troszkę mniej, chociaż słyszałem podczas wyborów prezydenckich, też tam było przebąk-, przebąkiwane ze strony Platformy i Trzaskowskiego, ale to raczej było takie żeby powiedzieć. Ale P S L musi o to walczyć. Inni mają to... Dla innych to nie jest aż tak znaczące, a dla P S L-u to jest po prostu być albo nie być trochę. To będzie czynnik, który może się przełożyć do tego, że P S L obumrze śmiercią naturalną. Bo jak mówię, P S L bez struktur nie ma ich. Mam zieloną koszulkę, zielono-czarną koszulkę nie bez przyczyny, bo to może być jeden z y, głównych gwoździów do trumny P S L-u i w dwa tysiące dwudziestym siódmym jeszcze raczej wejdą, ale dwa tysiące trzydziesty pierwszy to już tak, ja bym powiedział, że wtedy może się skończyć pewna era. Kosiniak z Kamyszem mogą się ewakuować, chociaż to jest przewidywanie polskiej polityki na sześć lat do przodu, więc to jest zbyt <laughs> karkołomne. Poza tym Nawrocki też tego nie podpisze raczej. Nawet jakby to przegłosowali koalic- z koalicjantami, chociaż koalicjanci nie będą chcieli tego raczej przegłosować, aby jeszcze sobie bardziej nie psuć P R-u. Ale nawet jakby, no to Nawrocki raczej tego nie podpisze. No. Chyba nikt neg- nie neguje faktu, że... No to jest... Nikt nie neguje faktu, że kadencja prezydenta powinna trwać na przykład trzy kadencje, albo znieść, że nikt nie neguje faktu, że kadencja, dwukadencyjność prezydenta jest dobra. Raczej każdy się z tym zgadza. No. Jedyny przykład, który, przy, przy którym można by było powiedzieć, że dwukadencyjność można było znieść w sytuacji prezydenta, no to to jest Kwaśniewski, ale on nawet się z tym nie zgadza, więc no dla mnie to jest zbyt głupi pomysł. Tworzą się układy. Po to, po to to, to jest bardzo dobra rzecz, jaką PiS wprowadził. Wprowadził dużo złych, ale to jest ta dobra, że koniec z tymi układzikami, że nawet jak ktoś nie chce, to te układziki same się tworzą. I to jest bardzo dobry pomysł, a P S L będzie z tym próbował walczyć tylko dla własnego interesu, więc no będziemy, cieszmy się, cieszmy się póki P S L-em, póki jeszcze coś znaczy. I to by było... A, Kaczyński został wybrany po raz siódmy, chyba, jak dobrze liczę? Po raz siódmy yy, prezesem Prawa i Sprawiedliwości. Cytując klasyka, tego nikt się nie spodziewał. Yy, I PiS jest troszkę odmładzany, więc może... Może coś tam z Konfederacji będą chcieli zatrzymać, ale wątpię, że im to się uda. No ale to jest dobra decyzja, bo już od dawna, nie wiem czy mówiłem, w sumie nie mówiłem tego, ale myślałem, że PiS trzeba odmłodzić, bo się kojarzy ze staruchami i młodzież nienawidzi PiSu. Jest taka pewna piosenka, yy, która ma pięć, osiem gwiazdek, pięć, przerwa trzy. I PiS jest nienawidzoną partią wśród młodzieży, więc odmładzanie to może być jakiś proces, ale jakie skutki, tego się dowiemy. Tego się dowiemy. A po, a po co? A bo nie wiem. Jak coś się wydarzy, to o tym nagram. Jak mi się będzie chciało. Pozdro pięćset. Yo.